Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie opowiem Wam po raz drugi o książkach z najlepszymi plot twistami. Poprzedni odcinek, gdzie opowiadam Wam o najlepszych plot twistach w książce, naprawdę bardzo Wam się spodobał, więc dziękuję za tak pozytywny odbiór tego filmu. I witam Was w drugiej części tego filmu, bo stwierdziłam, że skoro pierwsza Wam się spodobała, to co może być nie tak w drugiej jakby? Sami rozumiecie, o co chodzi. Także druga część książek z najlepszymi plot twistami. Czas start. Zacznijmy sobie od pierwszej książki. Biały dym, czyli naprawdę niesamowita książka, taki troszeczkę horror, troszkę thriller, też młodzieżowy bardzo i naprawdę niesamowita, fantastyczna książka, w której był plot twist, który bardzo zmienił moje patrzenie na tę książkę, a zwłaszcza przy końcu. Mimo tego, że sam koniec tej książce został fatalnie napisany i ta książka się po prostu kończy, tak wiecie, i nie ma, koniec stron, tak nagle, a macie jeszcze tyle pytań, na które nie macie odpowiedzi, także dla mnie jest to osobiście frustrujące, ale może dla kogoś z Was to być jakoś takie fajne, miłe, przyjemne czy cokolwiek. Jeżeli chodzi o Biały dym, jest to naprawdę fascynująca książka, która opowiada o rodzinie, gdzie mamy matkę, ojca i trójkę dzieci. Tylko że nasza główna bohaterka ma tam tylko matkę i brata, ten chłop jest jej ojczymem, a ta trzecia, młodsza siostra jest dla niej przyrodnią siostrą. Meredith, czyli ona się nazywa Meredith, Marigold, wiedziałam. Marigold, czyli nasza główna bohaterka, przeprowadza się wraz z rodziną właśnie w zupełnie inne miejsce. No i okazuje się, że dom, w którym zamieszkają, generalnie straszy i już od początku ludzie, którzy tam pracują, dają takie znaki, że coś w tym domu jest nie tak i jest godzina, o której oni po prostu wychodzą, uciekają, bo boją się, że w tym momencie właśnie zacznie się akcja z tymi duchami. Plot twist jest tutaj tak strasznie niesamowity i tak niezwykły. Nawet dwa plot twisty tutaj są takie naprawdę świetne. Co, gdzie, jak i dlaczego, o co chodzi z tymi duchami, dlaczego one tu są, jak oni je chcą wypędzić i tak dalej. No niesamowite. Książka jest też przerażająca, także niedługo mamy Halloween, więc jeżeli chcielibyście umilić sobie to Halloween taką książką, to generalnie bardzo Wam polecam, bo ta książka umili Wam to Halloween. Nie wiem, jak książka typu horror może umilić Halloween, ale powiedzmy, że idealna jest na to święto. Zakochaliśmy się w nadziei. No dobra, tutaj może ten plot twist nie jest jakiś taki spektakularny i nie jest jakiś taki nadzwyczajny, ale powiem Wam, że jest taki generalnie chwytający za serducho, przynajmniej jak dla mnie. Jest to taki inny plot twist, nie taki, że zmienia Wam diametralnie całą fabułę, chociaż może troszeczkę zmienia tę fabułę. To jest taka książka, gdzie po tym plot twiście jeszcze więcej nadziei będzie w Waszym serduchu. Ja przynajmniej miałam takie odczucia po przeczytaniu jej. Jest to książka o dzieciakach, które generalnie są chore. Dużą część swojego życia spędzają w szpitalu i tworzą taki swój mały gang. Gang ludzi, którzy chcą okraść śmierć z różnych jej wartości. Okradają też sklep, ale generalnie z takich małych rzeczy. Bardziej bawi ich okradanie samej śmierci. To jest ta książka, która jest fajnie napisana, takim poetyckim, Fajnym językiem, jak na młodą osobę, która pisała tę książkę. Jest to ta książka, która nie kończy się dobrze. Nie ma co tutaj ukrywać, bo to się nie kończy dobrze. Jakiś taki ból zostaje. Tylko że właśnie ten plot twist na końcu. To były jakieś tam ostatnie dwa rozdziały, jak się nie mylę, bądź ostatni rozdział. To zbudowało wszystko. Jakby nie wiem, jak wam to wyjaśnić. Dla mnie to, czego się dowiadujemy, jest czymś, co diametralnie sprawiło, że zmieniłam patrzenie na tę książkę. Myślę, że są ludzie, którzy by się domyślili, o co w tym chodzi, bo były takie znaki, przesłanki, że może być tak, a nie inaczej. Tak czy siak dla mnie ta książka jest wyjątkowa, jest mega ważna, ma miliony znaczników, także to już coś znaczy, jak ta książka ma milion znaczników i jest naprawdę niezwykła, niesamowita, także Zakochaliśmy się w nadziei. Gorąco Wam polecam, bo nie tylko przez ten plot twist, ale też przez kilka innych rzeczy, które się tutaj zadziały. Baśniobór. No tak, ale drugi tom Baśnioboru. W pierwszym tomie nie było żadnego takiego plot twistu, nie wiadomo jakiego. Natomiast tutaj, no tutaj się tego nie spodziewałam. Jak to zostało przemyślane. Jak na książkę dla dzieci, która dla mnie nie powinna być żadnym zaskoczeniem, no to mnie zaskoczyła, nie będę ukrywać. Druga część przygód Kendry i Seta w Baśnioborze. Tutaj mamy takie coś, że mamy jakieś takie magiczne statuetki, kamienie, gdzie one jakby w jakiś sposób chyba chronią ten Baśniobór, czy chronią świat ludzi przed tym Baśnioborem, żeby te jakby istoty nie mogły wyjść spoza Baśnioboru, jak się nie mylę, coś takiego. No i Kendra i Seth przez namowę pewnego gościa kradną to, bo ten gość mówi, że dziadek ich kazał mu to zrobić, bo tylko dzieci mogą to przenosić, czy coś takiego. To jest bardzo skomplikowane, ja tego nie pamiętam, dawno nie czytałam, ale mniej więcej wiem, że gadam 3 po 3, ale w miarę dobrze. Pamiętam, że te dzieciaki zrobiły to i potem okazało się, że gość ich oszukał. Ich dziadek do Baśnioboru przywołał taką grupę ludzi, którzy zajmują się szukaniem i generalnie pojmaniem tych oto złych ludzi, którzy chcą kraść te właśnie magiczne posągi czy kamienie i tak dalej. I to jest fajne. Plot twist jest w momencie, kiedy nie wiemy, komu mamy ufać, bo coraz więcej ludzi się kręci w Baśnioborze i niby chcą pomóc, ale czy na pewno wszyscy chcą pomóc, czy raczej jest ktoś, kto niechętnie będzie chciał pomóc i będzie taki sceptycznie nastawiony do całej współpracy. Także koniec spoilerów, tyle Wam powiem. Mi się to mega podobało i normalnie jak czytałam, to nagle otworzyłam buzię bardzo, bardzo szeroko, bo byłam zaskoczona tym, co mi ta książka właśnie spowodowała w głowie. I naprawdę Baśniobór bardzo Wam polecam. Ja czytałam dopiero pierwsze dwa tomy, przede mną cała reszta i przeczytam niedługo. Obiecuję sobie, nie wam. Bo jak Wam obiecam, to będę mieć większe wyrzuty sumienia, jak tylko sobie, to może będą mniejsze czy coś. A jeśli jesteśmy złoczyńcami, znowu taka Dark Academia, troszeczkę jakiś kryminał, niby troszeczkę thriller i tak dalej. Tutaj fajne jest to, co okazuje się na końcu, ten plot twist. Bo dla mnie przez dłuższy czas po przeczytaniu tej książki to nie było troszeczkę zrozumiałe, logiczne i realne, że ktoś zrobiłby coś takiego. No dobra, ale o czym jest ta książka? Grupa nastolatków, która jest w szkole Aktorskiej, przyjaźnią się ze sobą, fajnie sobie żyją do momentu, kiedy jeden z nich nie umiera. Przed jego śmiercią był strasznym dupkiem. Wyżywał się na wszystkich i nikt nie wiedział dlaczego, po co, na co. I dlatego policja podejrzewa, że jednak nie mogło być to samobójstwo, ale ktoś jest odpowiedzialny za zabójstwo tego chłopaka. Policja nie ma żadnych dowodów, więc śledztwo jest w takiej fazie zatrzymanej, wstrzymanej. Mimo tego, że my wiemy, że do więzienia trafił Oliver, czyli jeden z głównych bohaterów całej tej książki. No właśnie, pytanie, dlaczego Oliver to zrobił? Dlaczego go zabił? Czy na pewno on go zabił? Czy próbuje kogoś kryć? Jeżeli tak, to dlaczego? Oliver jest najbardziej potulną osobą w całej tej książce, więc to, że on zabił, jest aż tak, jest strasznie nierealne i bardzo długo zastanawiałam się, czytając tę książkę, o co tu tak naprawdę chodzi. Książka do samego końca jest taka bardzo, bardzo tajemnicza, niezrozumiała i bardzo zawiła. Także naprawdę świetnie się to czyta. Plot twist na koniec jak zwykle, niesamowity, bardzo fajny i bardzo ciekawy. Także gorąco Wam polecam. A jeśli jesteśmy złoczyńcami, jeżeli lubicie właśnie klimaty Dark Academia. Moi kochani, czas na ostatnią książkę w tym filmie, czyli Czwarte skrzydło. Fantastyka ma to do siebie, że zawsze jest jakiś plot twist, czy to ktoś zdobywa jakąś inną supermoc, czy robi coś takiego wow, super, mega, nie wiadomo co i po prostu jest jakby top of the top. I właśnie tak samo jest w Czwartym skrzydle. Główna bohaterka, czyli Violet, od dziecka jest szkolona na to, żeby zostać skrypką. Natomiast jej matka nagle zmienia plany i mówi, że idzie do kwatery jeźdźców i ma być jeźdźczynią, tak jak jakby cała reszta rodziny, prócz jej ojca, który też zginął parę lat wcześniej. Violet stawia się, ale niestety nie ma większego wyboru, więc trafia do kwatery jeźdźców. Główna bohaterka już boi się pierwszej próby, bo pierwsza próba polega na tym, że mają przejść przez taki wąski, kamienny most. Jest bardzo ślisko, wieje mocny wiatr. No, jak się możecie domyślić, Violet ostatecznie przechodzi przez ten most, ale już od samego przejścia robi sobie mnóstwo wrogów. Także podejrzewamy, że w szkole nie będzie miała łatwo. Większość chce ją bardzo, bardzo zabić. Violet bardzo pesymistycznie podchodzi do tego, że uda jej się długo przeżyć i każdy dzień jest dla niej dniem, który może chwalić, że w ogóle przeżyła. No i znowu, jak możecie się domyślić, Violet również zdobywa smoka i zaczyna jej się jakoś wieść, tylko że ludzie, którzy nie zdobyli smoków, chcą ją zabić, bo jej smok jest jakiś taki mega wow i super. Plot twistów tutaj jest bardzo dużo. Bardzo dużo różnych, fajnych, ciekawych, które diametralnie zmieniają całą fabułę i przez które ja z przyjemnością sięgnęłabym po kolejny tom już dzisiaj. Ale przez to, że mam tak dużo rozpoczętych serii nieprzeczytanych, to jeszcze się wstrzymam, żeby nie było przypału, że tak słabo idzie mi czytanie. Bo moi kochani, tak, także Czwarte skrzydło również Wam bardzo polecam, jeżeli chodzi o książki z najlepszymi plot twistami. Mi się bardzo podobała ta książka, mega Wam polecam. Szybko ją przeczytałam, mimo tego, że jest taka gruba i w ogóle, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Polecam. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału, ponieważ ponad 80 osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, także kochani, zmieńcie to i naciśnijcie ten czerwony guzik, żeby stał się szary. Wpadajcie jeszcze na mojego Instagrama, ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się już niebawem o 17:30, także do zobaczenia.